Witajcie kochani. Jestem w moim ulubionym zakątku. Tutaj już w ostatnim czasie dwa razy przyszedł do mnie mały lisek. Jestem po prostu zakochana w nim. Niestety dzisiaj pada deszcz. Chciałam przyjść i posiedzieć tutaj, <clears throat> poczekać na niego. Może też by mnie odwiedził, ale niestety chyba nie da rady. Wygląda na to, że nadal będzie padać. Ale przyszłam na chwilkę, żeby zobaczyć, co się dzieje. Z pewną dozą nadziei, że może jednak liseczek się pokaże. No ale e, chyba nie. Myślę, że schował się przed deszczem. W każdym razie i tak jest pięknie, jest dość, jest ciepło, e, chociaż słońca nie widać, ale e, i tak jest to piękny zakątek, w którym warto przebywać nawet, nawet jak deszcz pada. E, Cieszmy się życiem, ja tak uważam, nawet jak deszcz pada. Wtedy też jest pięknie. Pozdrawiam Was, pa pa!